Cześć, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku Minecrafta na modach. Jak wspominałem w poprzednim odcinku, dzisiaj się zajmiemy yy, przygotowaniami tymi większymi do yy, wejścia w jaskinię typu łuk, łuk i tak dalej, bo yy, no, no, na tym modzie akurat bez łuku w pierwszych chwilach to jest strasznie trudno moim zdaniem, bo ciężko jest w ogóle <clears throat> przeżyć w starciu z, w zwartym starciu <clears throat> z mobami z tego moda. O, i akurat jest noc. Dzień. Pójdziemy poszukać. Tak, tak. Pójdziemy poszukać <clears throat> gravelu i na strzały i więcej, więcej, więcej piór, czyli kurczaków. Kurwa, kurwa, kurwa. O, i coś tutaj odkryłem. Co w tym jest? Nie, na razie nie wnikam. Mamy gravel. Jakie lagi. I teraz jest zlagowany, tak? No tak, oczywiście. Ale nie wiem, czemu mam takie, dlaczego mam takie lagi po prostu. To jest, bo <coughs> przepraszam, grając na zwykłym Minecrafcie bez y, jakiejkolwiek y, Jezu, na modach. Nie mam praktycznie w ogóle lagów. Nawet podczas nagrywania, bo próbowałem nagrywać z tamtej paczki modów, ale uznałem, że jest zbyt prosta, bo te mody właśnie nie mają jakiegokolwiek wyzwania ani nic. I yy, uznałem, że jest zbyt prosta.
I odpuściłem, a tutaj mówię, tutaj są po prostu moby znacznie trudniejsze, gdzie walka w zwarciu jest strasznie trudna z nimi. No nie chodzi mi o takie podstawowe jak zombie czy coś, ale już takie pod ziemią bądź na innych światach. Ale nie wiem, jak to będzie, jak będę przychodził na przykład do Endu z tymi lagami. No moim zdaniem mój komputer nie jest aż taki słaby, żeby Minecraft na niego tak oddziaływał. No, chyba że Minecraft jest bardziej wymagający od Wiedźmina bądź G T A pięć. No to wtedy już jest zbyt słaby, a tak to no, moim zdaniem coś z tym launcherem możliwe jest, bądź coś takiego. Już bardzo polecam ten launcher, bo ma dużo modyfikacji w sobie, które no, są takie nostalgiczne, jakby się kiedyś oglądało na przykład Kingimpaka, czy nie wiem, Rezi jeszcze chyba miał jakieś takie mody, jak tam jeszcze miał mody jakieś. Young Box czy coś tam, coś takiego. No to o. I lag, dwa creepery po lewo. No i właśnie o to chodzi. O to kurwa chodzi. Ja nawet nie wiem, coś, coś jest z, jak to zrobić, żeby jakoś inaczej to ten. No, miecz mi się skończył, dobra. I teraz się postaram wysadzić na nich. Tak. Ja nawet nie wiem co, wersja na temat, nie wiem co zrobić, żeby po prostu było jakoś inaczej. Ten świat się generuje, nie wiem, może takie struktury są na tym modzie czy coś, ale mówię, ja gram na modyfikacji tej samej, ale no w nowszej wersji, jeden siedem dziesięć, bo serwer robiłem z dziewczyną i mm, jeden sześć cztery nie jest już wspomagany przez modyfikację, przez Forge'a. Yy, ta modyfikacja, bo była, miała dużo błędów czy coś takiego. A jak się pytałem i po prostu mam tylko dwa pióra. To nie jest, o, tu może. Też nie ma. Dobra. Mm. Zaraz zrobić. Fioletowy miecz mogę w ogóle zrobić.
No i laga dostałem. Diamentowy miecz, który mi pomoże. Ja po prostu chyba prześpię, bo... Ja. Ale nie, chyba będę kontynuował po prostu tą serię na tej drugiej paczce modyfikacji, bo sami jak to jest. Będzie trochę łatwiej, ale jakoś, nie wiem, spróbuję pobrać jakieś modyfikacje, które można wybrać utrudnienia, bo też słyszałem, że taka jest, która pozwala wybrać e, trudność mobów, ile mają H P, ile serc zabierają. I no, po prostu dostosuję tamtą modyfikację do e, Minecrafta. Do serii, o tak. Troszkę lepiej się palą. Strzały może będą. Już się spali? Już jest z niego? Ostrzały są. Dobra, pająk też się przyda. A co to jest? Nie wiem, ciężko trafić. Yy, szczególnie na tych lagach. No i to mnie jeszcze zaraz zabije przez te lagi. No fajnie, kurde. Nie wiem, poczekajcie chwilę, bo to już jest jeszcze dziesięć razy gorzej jak ostatnio. Detale, off, off, fast. F P S sobie wezmę tak, żeby się utrzymywały przy sześćdziesięciu, żeby nie skakały. Default. On. Full quality. No, jeszcze teraz będzie lepiej. No, wydaje się lepiej. Wydaje. Też nie wiem, jak to oddziałuje, czy to się jakieś moby renderują, czy coś, bo yy, ja już tutaj byłem przed chwilą i to już jest zrenderowana mapa. Yy, nie wiem, mówię, może to oddziałuje tymi błędami, które, których mi yy, pisał twórca tej yy, Współtwórca tej modyfikacji, z którym co pisałem, że tworzę serwer jeden sześć cztery i czy nie mogę pobrać i tak dalej, i tak dalej. Czy byłaby jakaś możliwość, żeby przesłać, czy coś, coś takiego pisałem. <clears throat> A on mi powiedział, że Forge już nie współpracuje, znaczy nie wspiera tej modyfikacji na jeden sześć cztery, bo <clears throat> bo po prostu yy, miałem masę błędów modyfikacja to. Nie wiem, w jaki sposób miałem masę błędów. Wiem, że wspiera na jeden sześć cztery, jeden dwa dwanaście. Nie, nie, na jeden siedem cztery, jeden dwanaście i na jeszcze jakiejś wersji wspiera. To dokładnie nie wiem. E, chyba najnowszej. Jednej z najnowszych. Okej, zupełnie. Jakieś ruiny czy coś takiego. O, chlebki, monety. No. Co to jest? Jakaś motyka. Mamy. O, trzcinę zwierzęta to się przyda dzisiaj nawet możliwe. Ale idąc dalej tutaj, nie mam aż takich lagów, żeby coś się działo. Dobra. Nie wiem w ogóle, co powiedziałem. Ale może aż takich dużych lagów nie mam, żeby coś się działo. A tam chociaż mam zrenderowany biom. Mam koszmarne lagi. Nie wiem, może ktoś wie, jak to naprawić, poprawić. Bo nie, nie chcę świnek, ja chcę... Ja chcę, ja chcę kurczaki. Ja jak na złość nie ma w ogóle tutaj krówek są. Chuja, że tak powiem. Tak nic więcej nie ma. A i świnki, owce, wszystko jest tylko... Co to jest? Nie wiem. Co jest? Ej. Jezu, ja myślałem, że ta świnka się na mnie patrzy osobno, a to krowa się na mnie patrzyła. Mam teraz tą czapkę. Krowy.
Oho, tak, tak, tak. I tutaj znowu zbliżam się do tego terenu, na którym się osiedliłem. Jest jak jest. Jest. Dobra, chwilę odczekamy. Żeby to się jakoś zrenderowało. Dobra, sobie to trochę pozabijamy dla jedzonka, bo już się nam kończy. No i tak mi się zdaje. Hmm. O, kotecyk. Nie spadły te jabłka dojrzałe. Dobra. Zaraz się okaże, że tutaj zaraz przy domku miałem kurczaki pewnie. Jak zazwyczaj. Hmm. A, i grając poza nagraniem zobaczyłem, że tą wioskę znowu się, się osiedliły e, człeki. E, może o tu, w tej wiosce to w pierwszym odcinku wszystkich e, stąd te cyklopy wybiły. To znowu tutaj jest masa ludzi. O, znowu się biją. No teraz mam jakiś ekwipunek, to mogę im pomóc. Ale dobra, już nie, nie, nie mogę, bo już go zabili. Ale tam kolejnego będę bił. Zaraz walnę przypadkiem. Dobra, nie, dzięki. A i teraz wszyscy się na mnie rzucą. Ale przez te płotki... Chciałem powiedzieć, że przez te płotki nie, nie, nie będą mogli mnie zabić. No ale dobra, tak dużo mi nie zabiera, dwa serduszka. Te wieśniaki to zaraz tam zginą. Pomógłbym im, ale nie, bo walnę jednego wieśniaka, to wszyscy mnie zaczną atakować. No i... No i lag. I z jakiego powodu jest kurwa ten lag? Dobra, nie, bo tam furtka jest. Ja sobie podjem.
Dobra, oleci. I po tej przyszedłem. Oj. Dobra, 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 dobra. Nie. Miecz wyrzuci. No i są, są kurczaki, ale za to wszyscy mnie teraz atakują. Dobra, dobra. Już to się robi. Piórka. Piórka. Próbuję ich do tego kanionu zwalić, ale nie wiem, czy mi się to uda. Żebym sam nie zginął. Tak, to też. No z jednym by mi się udało, ale wiadomo to... Ale ile ich tutaj jest? Ale on tutaj mnie bynajmniej chyba nie atakuje już. No teraz tak, to oni się teleportują, a ja jednak nie. Znaczy teleportują. Po prostu przez lag przelecą w sensie takim, że... Dobra, olać ich. Jak kurczaki tutaj przyszedłem bić, a nie... O, teraz będzie ciężko. Biurko, dobra. Chickena jeszcze mamy, to też się przyda. O, ginę, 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 Polak. No, zginąłem, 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 zginąłem. A nie, nie zginąłem, nie zginąłem. O, run, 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 bitch, run. Goni mnie jeszcze, goni, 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 goni. A mnie ten nie zaczął atakować. No fajno. Kur... Taki znalazłem, ale mi się zachciało pomagać wieśniakom. Że jeszcze nie mają ten, inteligencji takiej wrodzonej, to... Chodź, chodź, no chodź, no chodź, no chodź. Chodź, chodź, chodź mi. Dobra, mam mało H P, to już go zabiję, tak. Mam dwa serca tylko. Ten zacznie atakować, tak? Tak, ale... Dobra, marcheweczkę spróbujemy. Dobra, ile mam piór? Osiem. Dobra, walić, nie wiem, gdzie tu jest przejście. Ale mi teraz tylko tak za bardzo plonów nie zniszczyć.
Zapomnieli już o mnie, czy mnie jeszcze atakuje? To jest! Co to? A, to jest koń z takim tym. Dobra, sorry koniu. A, dobra, nie zapomnieli jeszcze o mnie. Nie, ja nie odpuszczę, ja chcę mieć tę maskotkę na łbie. Tak, tu mnie wszyscy zaczną atakować. A to już chyba całą wioskę znowu wybili. Sorry, koniku. Coś mam jeszcze do zjedzenia takiego, co mnie... Dobra, muszę to... Dobra, jakoś to, jakoś to trzeba zrobić. Do domku wracamy. Może przeżyję. Dobra, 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 jestem przy domku. Dobra, przeżyję. Gravel, gravel, gdzie ja ten gravel wrzuciłem? Tu mam, o, mam dwadzieścia jeden wiru. Łopata ze szczęściem by się przydała. Ile mam tych krzemieni? sześć, piór mam jedenaście, to jedenaście tych. Teraz będzie trzeba zobaczyć, ile filmików już jest. Pewnie dziesięć minut już jest. Dobra, w tym czasie, żeby nie marnować czasu właśnie, ale to i to i, i, i to. Ile kamieni? dziesięć, a piór jedenaście. Jeszcze jeden, jeszcze jeden krzemień. Dobra, może mieć tyle z tego wypadnie już. Dobra, wypadł. Dobra. Ech, schować to wszystko, już nie chcę się tego selekcjonować. A tu jeszcze mam jeden. Nice. Pato normalny. Dobra, ym, to na pewno sobie wezmę. Ym, to odłożę, to odłożę, to odłożę, to odłożę. Teraz to wezmę. dwanaście tego. To wezmę. Łuk już mam. I krzemień. Dobra.
dwanaście. Dobra, tyle trzeba powinno jak na razie wystarczyć. To zdejmę. To wyrzucę, to wezmę, przełożę tam. To też tam wejdzie, to też, to też, to też. Tak, nie, może to też i to też. Wejdzie, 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 nie wejdzie, nie wejdzie. Dobra, to. I tam zrobię rzucimy. Wyrzucimy tam. Węgiel się przyda na pochodnie. A tu mam jeszcze piętnaście jedzonka. Śpimy się, idziemy w cave. Hmm, to założymy. Lecimy dalej. Węgiel mamy. Tędy nie. Nie pamiętam. O, tu było zejście, dobra. To nie pamiętam. Dobra, zobaczę na czas. dwadzieścia trzy minuty, dobra. Eee... Dobra, to siemaneczko. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie łapeczkę, komentarz, suba, dzwoneczkę. Na razie, cześć.